Wielkie wydarzenie, nagłówki gazet krzyczące o historii napisanej z miłością, stu czterdziestu gości, uśmiechy, luksus i błysk fleszy. Ślub Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego miał być ukoronowaniem ich medialnego romansu, opowieścią o miłości, która pokonała wszystkie przeszkody. Jednak w całym tym medialnym szaleństwie, w całym tym perfekcyjnym obrazku, brakowało jednego, kluczowego elementu. Wielkim nieobecnym okazał się syn Katarzyny Cichopek, szesnastoletni Adam. Chłopak, który powinien być świadkiem najważniejszego dnia w życiu swojej matki, był ponad dwanaście tysięcy kilometrów dalej, w dalekiej Argentynie. Media milczały, fani snuli domysły, a plotkarskie portale zastanawiały się, co poszło nie tak? Czy Adam nie chciał widzieć matki wychodzącej za mąż? Czy to wynik animozji rodzinnych? Marcin Hakiel, tancerz i były mąż Cichopek, którego z oczywistych powodów zabrakło na liście gości, nie pozwolił, by ta tajemnica pozostała nierozwiązana. I to, co ujawnił, jest bardziej szokujące niż wszystkie przewidywania. Pamiętacie kąśliwe życzenia wierności i wolności, które Marcin Hakiel skierował do nowożeńców? To była tylko subtelna zapowiedź prawdziwego uderzenia. Hakiel, wkrótce mający powrócić na szklany ekran jako uczestnik programu T T V dziewięćdziesiąt dziewięć Gra o Wszystko, podczas spotkania z dziennikarzem portalu Plotek, postanowił rzucić światło na najbardziej strzeżoną tajemnicę ślubu Cichopek. I nie owijał w bawełnę. Moja ex próbowała robić podchody, żeby go ściągnąć, ale wymiana na tym polega, że on ma tam być. Te słowa Marcina Hakiela to prawdziwy cios prosto w wizerunek Katarzyny Cichopek. Nie z powodów rodzinnych, nie z powodu buntu Adama, ale z powodu aktywnej próby zerwania przez Kasię Cichopek programu wymiany uczniowskiej syna. Czy wyobrażacie sobie, co to oznacza? Że w dążeniu do stworzenia idealnego obrazka na własnym ślubie, celebrytka była gotowa poświęcić unikalne doświadczenie edukacyjne i życiowe własnego dziecka? To nie jest zwykła plotka, to oskarżenie, które podważa całą narrację o miłości i rodzinnych wartościach, tak pieczołowicie budowaną przez Kurzopków w mediach. Zastanówmy się nad tym. Adam był w Argentynie w ramach programu wymiany. To dla szesnastolatka ogromna szansa, niezwykłe przeżycie, które kształtuje charakter i otwiera horyzonty. Decyzja o udziale w takim programie często jest poprzedzona miesiącami przygotowań, a jej przerwanie w trakcie trwania to poważna sprawa, niosąca ze sobą konsekwencje zarówno akademickie, jak i osobiste. A jednak, według Marcina Hakiela, Katarzyna Cichopek robiła podchody, by ściągnąć syna. Czy to było podyktowane prawdziwą tęsknotą matki, czy raczej medialnym pragnieniem, by w dniu swojego ślubu mieć przy sobie wszystkie dzieci? Czy w świetle tych rewelacji nagle okazuje się, że perfekcyjny obraz szczęśliwej patchworkowej rodziny, tak chętnie promowany w prasie, był jedynie starannie wyreżyserowaną iluzją?
Słowa Hakiela, choć krótkie, rzucają cień na całą tę historię. Podważają motywy i stawiają pod znakiem zapytania autentyczność uczuć. A to nie koniec podobnych sytuacji w tym celebryckim małżeństwie. Przypomnijmy, że na ślubie zabrakło również Franciszka, syna Macieja Kurzajewskiego. Franciszek, jak donoszą media, skupia się obecnie na pielęgnowaniu relacji z matką, Pauliną Smaszcz, i odmówił udziału nie tylko w ceremonii ślubnej, ale nawet w wieczorze kawalerskim ojca. Czy to zbieg okoliczności? Czy to sygnał, że dzieci obu stron niekoniecznie akceptują ten nowy związek w takim stopniu, jak chcieliby tego sami nowożeńcy? Czy ich nieobecność to protest, czy po prostu wynik innych priorytetów, które zostały zlekceważone przez rodziców w pogoni za medialnym szczęściem? Marcin Hakiel jasno wyraził swoje stanowisko, podkreślając, że zależy mu, by dzieci czuły się w tym wszystkim dobrze. Czy to samo można powiedzieć o Katarzynie Cichopek i Macieju Kurzajewskim, którzy, jak się okazuje, byli gotowi na tak daleko idące kroki, by dopiąć swego? To, co ujawnił Hakiel, stawia pod znakiem zapytania całą medialną narrację wokół Kurzopków. Z bajkowego ślubu, symbolu miłości i szczęścia, nagle wyłania się obraz dramatu, w którym dorośli rozgrywają swoje ambicje kosztem dzieci. Czy celebryci zapomnieli, że ich dzieci to nie rekwizyty, które można dowolnie przestawiać na scenie życia? Że mają własne plany, marzenia i potrzeby, które powinny być szanowane? Historia Adama w Argentynie, próba ściągnięcia go na ślub, to nie tylko anegdota. To symbol szerszego problemu manipulacji wizerunkiem, gdzie prawda jest naginana, a uczucia instrumentalizowane w pogoni za kliknięciami i oglądalnością. Ten skandal to nie tylko kolejna plotka z życia celebrytów. To poważne pytanie o etykę w showbiznesie i o to, jak daleko można się posunąć, by utrzymać perfekcyjny obraz w mediach. Czy Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski odpowiedzą na te oskarżenia? Czy Kasia Cichopek wytłumaczy swoje podchody i ewentualne próby ingerencji w życie syna? Czy dowiemy się, co naprawdę działo się za kulisami przygotowań do ślubu? Ta saga dopiero się rozwija, a słowa Marcina Hakiela to dopiero początek. Jedno jest pewne, prawda, nawet ta bolesna i niewygodna, zawsze znajdzie swoją drogę. A my będziemy czekać, by ją usłyszeć. Dajcie mi znać w komentarzach, co o tym myślicie. Czy próba ściągnięcia syna to skandal, czy po prostu troska matki?